Cześć, witam Was. W dzisiejszym odcinku zaprezentuję Wam domowej roboty wyżymaczkę. No wyżymaczka to jest przedmiot, szybkie wyjaśnienie w ogóle. Wyżymaczka to jest przedmiot do wyciskania wody z różnego rodzaju tkanin bawełnianych, wiecie, o co chodzi, tego typu materiałów, ściereczek, bluzeczek, co tam chcecie. I patrzcie, jak ja to zrobiłem. Powiem Wam, że bardzo proste urządzenie, można je bardzo łatwo samemu zrobić. Najciekawsze na koniec, czyli przekazanie napędu, ale to dopiero później. Najpierw tak. Co było potrzebne? Na pewno będziecie potrzebować dwie takie rolki, ja to zrobiłem ze sztyla od łopaty, od szpadla, po prostu sztyl zwykły. I wyjąłem dwie takie i przeciąłem go na takie dwie części. Także roleczki miałem stąd. Kolejny element jest taki pręcik metalowy. Sobie go na kamieniu zeszlifowałem na ostro i go tu nabiłem. Później wygiąłem, znaczy najpierw go wygiąłem w imadle w taką korbkę. I to jest korbka właśnie do kręcenia. No tutaj wam się pochwalę w ogóle, jak porządnie zrobiłem, zobaczcie, kurde. Tu wyciąłem w tym dziurę piłą, a później dutem wystukałem i tu ładnie dziurę nawierciłem i to na śrubie się trzyma, także porządnie zrobiłem. Tutaj też ta deseczka, to wszystko wyżynarką było w ogóle wycinane, takie ozdobne kształty, żeby ładnie się prezentowało. Dobra, przekazanie napędu, popatrzcie sobie. Z klocków Lego, tutaj jedna taka szajba, tutaj druga gumka, recepturka i to naprawdę działa, powiem wam zaraz, zresztą zobaczycie. Jak wam to pokazać, popatrzcie sobie. Czy wy to widzicie? To działa, działa. Także tak. Dobra, muszę jakiś statyw znaleźć i zaraz będziemy przeciskać. Pokażę wam, jak to funkcjonuje. Nie mam za bardzo skąd wziąć statywu, ale spróbuję wam to jakoś tak w ten sposób pokazać. Widzicie? Działa. I zaraz nam ściereczka wypadnie tam do tyłu. No i także widzieliście, że da się takie coś sobie robić bardzo łatwo samemu. Także co? Taki krótki odcineczek, może jeszcze dzisiaj coś wrzucę, także do następnego, trzymajcie się, cześć!